Blondynka napisała ogłoszenie matrymonialne. Szuka mężczyzny, który nie będzie mnie bił, nie będzie chodził z kolegami na piwo i będzie dobry w łóżku. Po tygodniu zgłasza się kaleka. Dzień dobry, ja z ogłoszenia. Jak pani widzi, nie będę panią bił, bo nie mam rąk. Nie będę też chodził na piwo z kolegami, bo nie mam nóg. Na to blondynka, a jest pan dobry w łóżku? A pani myśli, że czym tutaj zapukałem?
Przychodzi do baby akwizytor odkurzaczy, stawia odkurzacz na podłodze, podłącza go do prądu i mówi: zjem każdy paproch, którego nie wciągnie ten super nowoczesny odkurzacz. Na to baba: życzę panu smacznego, od 2 dni nie mamy prądu. Kowalski jak co dzień przyszedł spóźniony do pracy i zbiera ochrzan od szefa. Był pan w wojsku, Kowalski? Byłem. I co panu mówił sierżant, jak pan się spóźnił? Dzień dobry, panie majorze. Jedzie autobus, siada babuleńka, która zawsze jeździ tą samą linią. Podbija do kierowcy i się pyta. Chłopcze drogi, chcesz orzeszka? Bardzo chętnie, babinko, dziękuję bardzo i zjada orzeszka. Kolejnego dnia znów ta sama znajoma babuleńka wsiada. Chcesz, synku, orzeszka? Pyta kierowcy. Oczywiście, babciu, dziękuję bardzo i zjada ze smakiem. Sytuacja powtarza się kolejnego dnia. I kolejnego. Kierowca cieszy się z życzliwości babci, ale coś mu nie daje spokoju. Kolejnego dnia ta sama babuleńka proponuje orzeszka. Kierowca zjada, nie wytrzymuje i się pyta. Babinko, ale jak pani mnie częstuje tym orzeszkiem, ale sama pani nie je. Widzisz, synku, nie mogę. Nie mam zębów, uśmiecha się bezzębnymi dziąsłami. Rozumiem, a skąd w ogóle, babciu, bierzesz takie pyszne orzeszki? Sto fife.
Przychodzi pijany mąż do domu, wchodzi, a żona na powitanie sprzedaje mu liścia. Mąż pyta, za co to? Prałam twoje rzeczy i znalazłam w spodniach karteczkę, na której było napisane Renata i był jakiś numer. Mąż tłumacząc się mówi, ach kochanie, bo ja brałem udział w zawodach konnych i to jest nazwa i numer konia. Żona jakoś uwierzyła. Przychodzi pijany mąż na drugi dzień, wchodzi do domu, a żona sprzedaje mu dwa liście. Mąż pyta, a za co to? A żona, kobyła dzwoniła. Rozmowa w pracy. Żona jest cudowna. Wieczorem, gdy wracam z pracy, ona całuje mnie, pomaga się rozbierać, zdejmuje mi buty, zakłada kapcie i gumowe rękawiczki. A po co gumowe rękawiczki? Żeby wygodnie mi się myło naczynia.
Facet mówi do sąsiada. Byłem z teściową w zoo. I jak było? Nie przyjęli jej.
W środku nocy mąż budzi żonę i podaje jej tabletkę. Co jest? Pyta zaskoczona żona. Aspiryna na ból głowy, kochanie, mówi przymilnie mąż. Ależ mnie głowa nie boli. Ha! Mam cię.
Przechodzi dwóch facetów obok Sejmu i słyszą, jak wszyscy się drą. 100 lat, 100 lat. Jeden do drugiego. Ktoś tam chyba ma urodziny. Nie, wiek emerytalny ustalają. Facet idzie na drinka. Strasznie zachciało mu się sikać. Idzie do męskiej, a tam kolejka stąd do Warszawy. Idzie do damskiej i prosi babcię klozetową. Niech pani mnie wpuści. Dobra, ale niech pani nie naciska czerwonego guzika. Wchodzi do kabiny, z ulgą załatwia swoją potrzebę. Widzi zielony, niebieski i czerwony guziczek. Naciska zielony. Czuje przyjemną wilgoć. Po chwili miły głos informuje. Pupa umyta. Wow, ale te laski mają bajer. Wciska niebieski guziczek. Czuje lekki powiew. Po chwili miły głos informuje. Pupa wysuszona. Super! Czerwony będzie na pewno ukoronowaniem tych wszystkich przyjemności. Wciska czerwony. Nagle czuje ból. Po chwili miły głos informuje. Tampon wyjęty.
Zdyszany mężczyzna biegnie za jadącym autobusem. Autobus jedzie coraz szybciej. Z okna wychyla się mężczyzna i mówi: chyba już pan nas nie dogoni. I wtedy mówi biegnący facet: muszę, jestem kierowcą tego autobusu. Polak, Czech i Niemiec spotkali diabła. Kazał im przynieść jakąś roślinę. Polak przynosi tulipana, Niemiec dziką różę, a Czecha jeszcze nie ma. Diabeł nie czekał, kazał im to zjeść. Polak zjadł bez problemu, Niemiec natomiast je i płacze i się śmieje jednocześnie. Czemu płaczesz? Pyta diabeł. Bo muszę jeść dziką różę. To boli. A czemu się śmiejesz? Bo Czech idzie z kaktusem. Sierżant do żołnierzy. Kto chce pojechać na wykopki ziemniaków na polu siostry generała? Zgłosiło się dwóch. Dobra, pozostali pójdą na piechotę. Wieczór. Małżeństwo leży w łóżku. Światło już zgaszone. Mąż zalotnie do żony. Kochanie, nie mam majtek. Śpi, rano ci wypiorę. Dziękuję za oglądanie tego filmiku. Jeżeli Ci się spodobało, zostaw łapkę w górę, subskrybuj mój kanał, aby nie przegapić najnowszych odcinków.